W ramach prac Koła Studenckiego Semikon mamy projekt, w którym budujemy modele aut w skali jeden do dziesięciu, odwzorowujące auta rzeczywiste do tak zwanej kontrolowanej jazdy bokiem, czyli jazdy w poślizgu, tak zwany drift po angielsku. Są to oczywiście w rzeczywistości auta, które są specjalnie przystosowane do jazdy na torze, natomiast ich odwzorowanie, którym my się zajmujemy, powoduje bardzo rzeczywiste odwzorowanie samego prowadzenia tego samochodziku, czyli tego, tego modelu. No i jest to oczywiście tańsza wersja i mniej kosztowna w stosunku do, do aut rzeczywistych. Mówiąc krótko, jak uderzymy o bandę, jedziemy dalej, a nie musimy auto odbudować. To daje nam tak naprawdę taki efekt dwojaki, czyli po pierwsze możemy wykorzystać nasze modele w ramach pokazów dla młodzieży z podstawówki, ze szkół ponadpodstawowych, żeby im pokazać, że na Politechnice jest oprócz nauki też fajna zabawa, że możemy się uczyć poprzez zabawę. I druga rzecz, że nasi studenci robią to często w ramach projektów, w ramach przedmiotów, czyli zaliczają sobie takimi pracami przedmioty typu projekt inżynierski, a jednocześnie fajnie się tym bawią.